Cześć, dzisiaj chciałabym Wam pokazać moje L P S z wymianki z Mercy L P S. Nie wiem, jak to się czyta, ale no. Um, ogólnie bardzo dziękuję Ci za wymiankę, jest bardzo fajna i wymieniałyśmy się za niepopy. Także nie przedłużając, zaczynajmy. Pierwszym L P S-em jest taka świnka. Um, tak się prezentuje i ma dziureczkę. Drugim L P S-em jest taki oto persik, mój pier- pierwszy pers w kolekcji, ostrość. O, o nie! O, już złapałam ostrość. Um, tak się prezentuje i ma czerwony magnesik. Trzecim L P S-em jest oto taki bulldog, też pierwszy w mojej kolekcji. Tak się prezentuje i ma dziureczkę. Czwartym L P S-em jest oto taki ptaszek. Tak się prezentuje i ma taki uchwyt. Piątym L P S-em jest oto taki śliczny korgi. To było moje marzenie, więc bardzo się cieszę. Mm, tak się prezentuje i ma szary magnesik. Ostatnim już L P S-ikiem jest oto taki korgi. Oj, tak się prezentuje i ma dziureczkę. Także to by było na tyle w moim odcinku. Ja już się z wami żegnam. Bajo!